Witam was bardzo serdecznie, patrzcie, jak pięknie pozuję.
Pozujemy, słuchajcie, robimy sobie sessions tutaj wspaniale.
<laughs> To bardziej wygląda, jakbyś mnie tak, wiesz, rozbrajała.
Nie, słuchaj, my tutaj tańczymy balet, balet, patrz, wyskoki,
Tak. Tu, du, tu, tu, du, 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 tu, du, du, du.
podrzuty, poczekaj, podrzuty jak w tym, jak w Dirty Dancing, <laughs> dawaj.
Tak.
No ale może przywitajmy się porządnie, co?
Tu. No dobra, w takim razie siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was w Human Fall Flat razem z Agu.
Cześć wszystkim!
Pod ostatnim filmem dobiliście odpowiednią ilość łapek, tak więc teraz, tak jak poprzednio, 2000, dobrze pokazuję, 2000 łapek i kolejny film będzie właśnie u Agu.
U mnie, wbijajcie do mnie!
Link macie w karcie, właśnie wyrwałem sobie słuchawkę z uszu.
Wbijajcie do mnie, bo trzeba będzie tutaj, słuchajcie, kolejne poziomy pokonać, a my, słuchaj, bez przeciągania już myślę, że możemy przejść do zabawy.
<laughs> No właśnie, lecimy.
Po co nam ten kij? Powiedz mi, po co nam ten kij?
Tą lampę trzeba zaczepić, o lampę.
Ta? A myślisz, że to da radę zaczepić? A może ja się umiem złapać bez zaczepiania?
Poczekaj, czy ja dam radę to jakoś do góry podciągnąć?
Patrz, patrz na to. <laughs>
<laughs> Widziałem, super!
No i dobrze było, no słuchaj, próbowałam, starałam się.
Dobra, czekaj, drugą ręką muszę dobrze złapać.
Na szczęście tu jest saving. Patrz!
I...
I...
O!
<laughs>
<laughs>
Powiedz, że to spadnie razem ze mną.
Tak.
Dobra. Ale już wiesz, jak to masz zrobić.
<laughs> No to było bardzo profesjonalne.
Raczej nie tą stroną zrzucisz tą lampę, wiesz? Musisz drugą <laughs> stroną.
Jakąkolwiek stroną w sumie. O, czekaj.
Nie, chyba drugą końcówką.
O!
<laughs>
O! O! O!
Nie, czekaj, złapię cię za głowę, poczekaj.
O! O! Nie!
Spadłeś? O nie! Dobra, no to w takim razie no, ja też sobie polecę. My tutaj zanim coś zrobimy, to chwila minie.
No właśnie.
Ale słuchajcie, poziomy już się robią naprawdę trudne, więc trochę zabawy z tym jest.
Chyba że, poczekaj, a może da się tutaj zrobić takie coś? Może jest możliwe taka rzecz?
Może tak, a może nie.
Może, poczekaj.
Ja myślę, że to naprawdę trzeba zrobić tym hakiem.
Czekaj.
Patrz, patrz, mordo.
O, no nie! To strąciłaś mnie!
Patrz! No poczekaj, patrz, już celuję. Czy już jest dobrze? Patrz.
Trochę brakuje, poczekaj.
Jest okej?
Czekaj.
Zahaczę.
O, zahaczyłaś.
Zahaczyłam. Tak to miało być zrobione i patrz, ciągnij. Ciągnij do siebie i mamy lampę.
A możesz przyciągnąć jeszcze dalej?
Tylko po co nam ta lampa? Do nas tutaj?
No, ale nie, chyba nie potrzeba, dobra.
Chyba już nie mogę, nie mogę.
Poczekaj. Ja tu sobie w takim razie wyjdę na górę.
No.
O, tak. Hop. I jak tu już będę... O, o, o!
Uuu!
Nie!
<laughs> Czekaj!
Dobra, trzymam się! <laughs>
Okej, tak miało być, słuchajcie, to był plan.
Tak, to było z góry zaplanowane.
My to zaplanowaliśmy i słuchaj, teraz huśtamy się, bo gdzieś musimy dolecieć. Patrz, o tam chyba, widzisz takie trawiaste przy tym młynie, nie?
Mhm. Tylko jak tam dolecieć?
No słuchaj, huśtamy się, no jak dolecieć?
Wiesz, to tu jest lina, zobacz, z góry. Może na górę trzeba po prostu się wspiąć. Po tej linie jakoś byśmy przeszli.
Nie widzę, gdzie ta lina się trzyma i w ogóle ja myślę, że zrobimy to po prostu w ten sposób.
Dobra, czekaj, huśtam się.
Huśtajmy się, jeszcze się nie puszczaj, bo na tobie tak naprawdę.
Jeszcze. I...
Okej, puść mnie!
Okej. Aha, ja cię trzymam!
<laughs> Okej. Puść! Dobra, jestem. Ja chciałam już się puścić i nagle się okazało, że na twojej ręce jeszcze wiszę.
<laughs>
Dobra, spróbuj do mnie dołączyć.
Dobra, jestem. To było łatwe.
<laughs> Okej.
To było łatwe.
Tak, that was easy. Mamy beczkę. Nie wiem, czy potrzebujemy beczkę. Ale jak beczka jest, to znaczy, że ona musi być użyta albo może być użyta.
Muszę wejść. O, dobra, jestem. I hop dalej.
Dobra. Na razie zostawiam beczkę.
Jestem na trawiastym.
To wiesz co? Chodź w stronę może... Ej, wiem, gdzie jesteśmy, okej.
W stronę schodów idę.
W stronę schodów idź. Dobra, chodź na schody.
Aha, no też widzę już, gdzie jesteśmy.
Tak, tak, tak. No jesteśmy.
Tam na dole, zobacz, jakiś jest domek na tym uschniętym czymś.
Jest, ale trzeba przemyśleć, czy jest, czy musimy się tam dostać na... Chyba tak, nie?
No tak mi się wydaje, bo tam jest, zobacz.
To jest chyba jedyna opcja, żeby się dostać do domku.
Chyba że w tym wiatraku jeszcze coś jest.
Patrz, tam jest huśtawka z beczki. Ale fajnie.
Właśnie widzę. I tam trzeba jakoś będzie wejść. Tylko może najpierw tutaj zobaczmy, co tutaj mamy ciekawego.
No, no, no.
Czy w ogóle da się tu wejść, czy to jest tylko dla ozdoby?
To znaczy, nie wiem, ale...
Wiesz co, to jest chyba tylko...
Oho.
Wiem!
Co?
Patrz!
Co ty robisz?
Tu, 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 tu. Tu, trz, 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 trz.
Dobra.
Latam!
I co mamy zrobić?
Tu, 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 tu.
Zastanówmy się, co mamy zrobić.
Nie mam pojęcia.
Dobra, chyba wiem. Puść się, puść się i leć.
I lecę!
Udało ci się dolecieć?
Jestem, spokojnie.
Patrz, patrz na to.
I...
Uuu.
Ui!
Nie! Co? <laughs>
<laughs>
Odbiłam się od krawędzi, ale zobacz, spadłam w dobrym miejscu, więc tak miało być.
Coś się nie udało.
Ej, ja mam pomysł.
Pusto w domku.
Wiesz co, ale może wyjść da się przez okno.
Wychodzę jak pijany.
Poczekaj, nie pchaj się. Może da się wyjść przez okno. Patrz, ja sobie stanę tutaj w okienku.
Okej, próbuj, próbuj.
I spróbuję się złapać dachu.
Ja tu zobaczę od...
Patrz, udało mi się.
Tak?
Tak, chodź tak w ten sam sposób. To jest mądre, to jest dobre, słuchaj, to jest...
To jest mądre, to jest dobre, tak.
<laughs> I tutaj teraz już możemy wejść na górę.
A ja mam inną opcję chyba.
Jaką inną opcję?
Chociaż nie, tego się nie da zburzyć. Da się to zburzyć? Czekaj.
Jaką inną opcję? Słuchaj, jak ja już tu jestem.
Bo tu jest taki, zobaczcie, tu jest duże coś.
Ale, no dobra, możesz sobie komplikować życie, mordo, jak...
I ja to biorę. I mi się wydaje, że tam jest jakieś przejście ukryte.
Tak? No ale to nie jest do zburzenia, bo to jest gruba warstwa, słuchaj, widzę to od góry, że to jest gruba warstwa i tego nie zburzysz.
Bo to jest do zburzenia, czy nie? Aha. Okej.
To jest amelinium!
Okej. Tu jest amelinium, tego nie zburzysz.
Czoklet to jest amelinium! Spróbuj tak jak ja, słuchaj, to naprawdę był fajny sposób.
Okej.
No i widzisz, trzeba było iść tak jak ja idę.
O.
Teraz ręce do góry.
Hop.
Najpierw ręce do góry. To jest podstawa tego działania.
Wiesz co? Ja mam dużo, dużo lepszy pomysł.
Ta?
Zobacz, patrz co robię. Patrz, to jest bardzo skomplikowane. I robię tak.
Ta?
I robię...
O!
O, co tam jest pod ziemią?
Zaraz sprawdzimy, mordo.
Czy ty to widziałaś?
Zaraz sprawdzimy, bo tutaj odkryłam dziurę, widzisz?
Aha, tu jest wejście.
To wejście było zamaskowane i ja je odkryłam. I pytanie, czy tutaj jest lina? To lina by nam się przydała.
Tak, i musimy ją tutaj zrzucić, więc zrobię to tak. Zrobię to... Aha, nie złapię się.
Czekaj, może z tej strony da się złapać tego balkonu czy coś.
Spróbujmy.
Czekaj. Hop, nie.
Tam jest wiaderko tam jest! To jest wiaderko chyba w ogóle.
Tam trzeba jakoś wskoczyć, tylko jak?
Teraz...
Poczekaj, stój, a jakbym się na ciebie wspiął?
No. No oczywiście, że wspiąłbyś się na mnie, no proszę.
Uuu, i o.
No, czekaj, bo zaraz spadniemy.
Nie. Nie, to nie jest dobry pomysł.
Patrz, o.
Albo innym sposobem. W ten sposób jakoś?
Po drzewie? Patrz, trzymam się. Trzymam się.
Okej.
Patrz, trzymam się, ale nie wiem, czy dam radę złapać się wyżej. Ale to jest jakiś sposób, poczekaj.
To poczekaj, poczekaj.
Znaczy, no, w sensie możesz iść pierwszy i spróbuj po prostu się złapać najpierw o tak.
Dobra.
Dobrze.
Hop! Nie.
No tak, tak.
Tędy nie.
No tak. No nie wiem, ja jakoś powiem ci, mam problemy, żeby się wspinać.
Hop.
<laughs>
Dobra, wspinam się po tobie.
To jest normalne.
To niezbyt mi chyba wychodzi. To mi nie wyjdzie.
No nie, to nie tak.
A może po prostu trzeba tam zaskoczyć?
No nie, ale wiaderko, no jak to bez wiaderka? Jak się okaże, że tam nie możesz potem wyjść, czy coś? No dobra, no w sumie możemy spróbować. Chcesz zaryzykować?
No, zaryzykujemy.
Dobra, no to jolo.
Ryzyk fizyk.
Jolo!
Wow!
Mordo.
Uuu.
Uuu.
Wiesz co, to wiaderko chyba by nam się tam nie przydało do niczego.
Tak myślisz?
Tak mi się wydaje. Zobacz, jak tu to wygląda super.
Wow.
Ale epicko!
Ej, mega. Powiem ci, że mega. I wydaje mi się, że musimy iść w stronę góry. Nie wiem dlaczego, ale tak mi się wydaje.
Okej. W takim razie idźmy.
Bo tutaj widzę, po prostu chyba jest jedyne miejsce, w które możemy przyjść. Okej.
Mhm.
Widzę, że już tutaj trzeba zacząć wspinaczkę. Przykro mi, nie ma innej rady.
O nie. Oh no.
Wspinaczka w jaskini. Ale to jest super!
Hop.
Powiem ci szczerze, że to jest super.
Wchodzimy powolutku.
Co dalej? Utknęliśmy chyba. A nie, tutaj tędy.
Czoklet mistrz wspinania się. Robi to tak.
Tak?
O, tak to robi.
Czyli jak? Pomóc ci wciągnąć cię?
O tak.
No słuchaj, możemy współpracować.
No czemu nie współpracujesz postacią? Ja jestem mistrzem wspinaczki, no. O i... Dobra, jestem.
A, dobra, nie złapałam cię, chciałam ci pomóc.
No nie.
Okej. Ręce do góry. I skaczesz.
Hup.
No i już.
I elegancko.
I już. Oto tajemnica wspinaczki. To jest chyba zdecydowanie przyjemniejsza opcja. Przynajmniej ja tak staram się robić, że wtedy mam pewność, ojejku, chyba że się złapię ściany, że trafię w to miejsce, w które chciałam się trafić, bo czasami jest za ciężko się złapać.
O, tędy nie wejdę.
Nie wiem, czy moja droga nie jest dobra, bo już jestem na górze gdzieś.
No właśnie, to w takim razie idę twoją drogą, tylko żeby nie spaść.
Dobra, nie będę ci jeszcze spoilerowała, co tu widzę. Dopiero jak tu do mnie przyjdziesz, to się dowiesz.
Okej.
<gasps> Wow, chyba mam...
Poczekaj, nic mi nie mów. Hop, dobra, jestem na jednym schodku. I na drugim hopsa, jestem.
Chodź tu. Oj, chciałam cię <laughs> złapać, ale nie trafiłam. I teraz zostaw kulę na razie, patrz, bo zastanawiam się.
Mamy kulę.
Pierwsza rzecz jest taka, że można spróbować przeskoczyć tam, ale widzisz, że ta kula prawdopodobnie strąci te takie skały i jakby to pod skosem będzie.
Mhm. Tak.
Czy spychamy najpierw kulę, czy próbujemy skakać?
Myślę, że kulę.
Dobra, no to pchamy. Tylko, oj.
Trzeba uważać, żeby...
Ty chyba ją, no, znaczy sam ją przepchaj, bo to jest troszeczkę ciężka sprawa.
Okej.
Okej.
Okej, dobra. No i możemy iść po prostu chyba tędy, po prostu tak.
Przejdziemy tędy?
Tak, no tak mi się wydaje, że właśnie po to to było, żeby tutaj wejść.
Dobra.
Ja cię kręcę, jakie to jest fajne.
<laughs> Rzeczywiście.
O! No i tak mi się wydaje, że jedyna opcja to jest dalsza wspinaczka, mordo.
Jesteśmy tutaj. O nie. O nie.
Dalsza wspinaczka to jest to.
To ty pierwsza.
Pani przodem.
No właśnie.
<gasps> Co?
O, o.
O! Nie!
O, o.
Spadłam na sam dół.
Ale nie, tędy da się przejść w takim razie.
Spadłam na sam dół. Totalnie.
O, o.
O, cześć Paweł.
<laughs> Cześć.
Dołączyłeś do mnie, widzę.
Tak.
Spokojnie, słuchaj, to już wiemy, jak się tam dostać. Tędy można sobie spokojnie wejść. Już po tej kuli jakby, po tych skałach tutaj.
Mhm. No właśnie o to mi chodzi.
Dobra, o nie, to ja tyłem spróbuję. Może... Okej, dobra, udało mi się zrobić to tyłem.
Hop.
Niespodziewanie.
Dobra. Jestem. I wchodzimy ostrożnie, powolutku.
Powoli, powoli. Jakoś tak się giboczę na boki za bardzo.
Tak. O nie. O nie, ślisko jest.
Dobra.
O nie.
Nie tutaj, nie z tej strony. Bardziej, bardziej wyżej. Dlaczego tak się ślizgasz? Ja tak się nie ślizgałam.
Nie mogę, właśnie się strasznie ślizgam.
Może opadło... Nie, no nie opadło, bo tak to byś się mniej ślizgał.
O nie, no nie mogę na górę wejść.
Spróbuj, ręce do góry, ręce do góry i skacz.
Nie mogę w ogóle, nie mogę. Aha, aha, tu.
Tak, tak, no tutaj, no <laughs> a gdzie?
Nie, bo nie skakałem, dlatego.
Okej.
O nie, o, chwila, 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 spokojnie.
Jakbyś tutaj bliżej podszedł, to ja bym spróbowała jakimś cudem cię... O, możesz złapać się mnie.
Dobra. Chwila, nie, ja sobie wejdę, spokojnie.
Tak? Dobra, no to w takim razie, skoro ty spokojnie wejdziesz, to ja tutaj spróbuję zrobić mostek.
I
O Boże, co ja zrobiłam? Zrobiłam odwróconą lamę.
jestem, jestem. Jestem. <laughs> Odwrócę.
<laughs>
Mostek, no.
Nie no, patrz, teraz jest... Nie no, nie mogę powtórzyć mostka.
Okej, i co tu dalej trzeba?
Raczej nie tam, chociaż tam też coś jest, ale raczej nie tam, raczej tutaj właśnie musimy iść.
Tylko tutaj też nie wiem, czy doskoczymy, chyba nie.
No tak, to chcesz, to mogę pierwsza pójść sprawdzić to.
Dobra, biegnij.
Dobra.
I...
Uwaga. Tak, skoczyłam, ale uważaj, Paweł, lecę!
O nie!
Uuu! Jest saving. Czy to spadło tak totalnie na ziemię?
To ja to muszę tędy przejść, dobra.
A nie, ty masz potem przejście. Spoko. Czyli w sumie dotarliśmy do drugiej katapulty. Słuchaj, druga katapulta.
O nie, o nie, ja tu się ześlizguję, ale jest dobrze, jest dobrze, w porządku.
Dobra.
I co z tą katapultą?
No nie wiem, no coś tam trzeba wystrzelić, ale nie wiem co.
Może człowieka?
To tak? Znowu teraz chcesz, żeby cię wystrzelić?
Tak, teraz ja, teraz ja, teraz ja, teraz ja chcę.
Dobra, ja na razie tutaj chcę zobaczyć, co tutaj się kryje. Widzę jakąś taką platformę i pytanie, czy to jest ruchome? Czy ja to mogę zepchnąć, czy coś?
Tylko wiesz co, bo boję się, że nasza katapulta się przesuwa, jak próbuję na nią wejść.
Czy ja to mogę rozwalić? To chyba nie jest. To staraj się jej nie zepsuć. Tutaj jest drzewo. Po drzewie chyba nie dam rady.
Okej, czy możesz mnie wystrzelić?
Ale i co, chcesz przywalić w te drzwi?
Mhm.
Dobra.
No nie wiem, może nad nimi przelecę albo coś.
Dobra, no dobra. Dobra.
Ho!
I co? Okej, jesteś.
Złapałem się. I może je... O, właśnie, to zrobię.
Okej.
O nie, zgniatło mnie!
Okej. To wiesz co, to skoro żyjesz, to ja spróbuję jeszcze raz nakręcić tą katapultę.
Żyję. Okej, tylko po co?
No, żeby się wystrzelić, no bo widzisz, tam jest możliwość wejścia chyba, czy nie?
Aha, przez tą dziurę.
No bo skoro już opuściłeś nam most, odwaliłeś czarną robotę.
Okej, tylko trzeba będzie dobrze to ustawić.
Próbujemy zrobić to razem? Czy chcesz pojedynczo?
Chyba się nie uda. Dobra, wystrzelam najpierw ciebie.
No. Geronimo! O nie! Tu jest dziura. Tutaj trzeba przejść przez dziurę. Trzeba trafić w dziurę.
Okej. To ja sobie nakręcę.
Dobra, słuchaj, jestem. Jestem już za dziurą.
Okej, dobra.
O tak. No, no, no.
I o. Dobra.
I teraz... Okej, jesteś.
Nakręcone. Teraz hop.
Proszę, jak ty to zgrabnie robisz. Dasz radę. Tak. I teraz złap się albo przeleć przez dziurę.
I. O, dobra.
Okej. I teraz musisz tutaj do mnie spaść, tylko nie za mocno. Delikatnie opuszczaj się w dół. Dobrze.
Okej.
Już jesteś prawie przy dziurze.
Okej.
No.
Okej.
Okej, okej. Złap się teraz jeszcze, <laughs> okej. Jesteś.
Czego się złapać?
Jest. No tak może być tego miejsca.
O, dobra, to, dobra, jestem.
Już, puszczaj się. No to lecimy.
Udało się. Uff.
Ej, to było fajne, powiem ci. Ej, tu jest wyjście ewakuacyjne, się zaświeciło.
I...
Patrz!
To jest koniec...
Czekaj. To jest koniec, myślisz?
Uwaga, to jest koniec levela.
Dobra, no to lecimy.
Hopsa!
Ui!
Wii! Wii!
Piąteczka.
Psz.
Udało się.
Daliśmy radę.
Daliśmy radę. Ten poziom był naprawdę wyjątkowo trudny.
Tak.
Biorąc pod uwagę to, co było do tej pory, to to było wyjątkowo trudne.
I się pojawiliśmy gdzie?
Na plaży.
Pojawiliśmy się na plaży. I mamy łódkę. O, czy tą łódką można płynąć?
Obawiam się, że tak.
<laughs> Obawiasz się, że tak.
<laughs> Obawiam się, że tak. Bo w sumie jesteśmy na wyspie i nic innego może...
Hop. I trzeba będzie... O.
Czekaj na mnie!
O nie!
Mordo! Nie, nie pójdź beze mnie, bo tutaj możesz się utopić.
Dobra.
Ale wiesz, że masz drugie wiosło.
Pyk. No to wiosłuj też ty.
No ale... Patrz.
Ja muszę... Poczekaj, to jest trudne.
Ale to co, płyniemy do tratwy?
Pyk. No chyba tak. Nie wiem, gdzie mamy...
No dobra, no to płyń.
O, coś mi tutaj się jakoś...
<laughs> To nie jest dobry pomysł, żebyśmy w ten sposób wiosłowali.
<laughs> Przeszkadzamy sobie.
Ale poczekaj, patrz.
O!
Patrz, czekaj, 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 ja już jestem... Jak ty się pchasz, mordo, jeszcze mi ręką przytrzymujesz.
Okej, dobra, jestem na tratwie.
I co teraz?
I na ten brzeg.
Mamy kijaszek, patrz.
Nie, na ten brzeg wyskoczyć, czy tu nic nie ma?
Nie, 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 masz, patrz, patrz, wskakuj do mnie.
Okej.
Tylko musisz chyba odepchnąć od brzegu mnie.
Dobra.
Bo jesteśmy... Dobra, i odepchnij mnie od brzegu i chodź.
Okej.
Ja nigdy nie sterowałam tratwą, szczerze powiedziawszy. Ej, żagiel musisz przekręcić chyba.
Aha, okej, czekaj.
Spróbuj. O! O, dobra. Czyli sterujemy teraz...
Muszę trzymać.
Dokąd płyniemy? Tam jest motorówka! Chcesz motorówkę?
Tylko żagiel ucieka, wiesz, od wiatru.
No, no chyba normalne, nie?
Okej, dobra.
Czekaj, ja się muszę przesunąć. Dobra, dobra.
I do motorówki, do motorówki.
Nie wiem, czy dobrze nam idzie, ale okej. Tak, do motorówki, no chyba tak. No chcesz lepszy mieć level upa?
No mam nadzieję. Dobra, tylko ta motorówka chyba nie popłynie nigdzie.
A czemu nie?
No bo nie ma wody. <laughs>
A, no w sumie.
Więc w sumie ta motorówka jest trochę bezużyteczna, ale chociaż chyba, że da się ją zepchnąć.
Ej, ale jest saving, więc chyba idziemy dobrze. Tutaj jest, zobacz, jakaś taka brązowa plama. Co to jest?
To jest jakaś brama?
To jest jakaś brązowa plama.
Czy można się po niej... Nie no, w sumie...
Wiesz co, jakby się dało zajrzeć w drugą stronę, co tam się kryje.
Chyba, że tutaj zobacz.
Nie widzę. Nic nie widzę.
O, tu można...
O, tędy?
Nie, tam jest woda.
Nie, chyba jest za wysoko. Ale poczekaj, może ta motorówka to jest jakiś dobry pomysł, żeby tutaj być. Czy jak odpalę... Patrz, odpaliłam silnik. Czy płynę?
No właśnie nie, bo nie ma wody.
A. Ej, czekaj, czekaj, patrz, przewróciłam przez przypadek deskę.
<gasps> Można ją poturlać!
Czy ty już czujesz to?
Można ją poturlać na drewnie.
Okej. To jest dobry pomysł. Czekaj, tylko ja poturlam.
Tak mi się przynajmniej wydaje.
No, to jest dość logiczne, bo tak się przesuwa często ciężkie przedmioty. Ja pamiętam, że sama robiłam takie rzeczy z moim tatą.
O, o. O, o, utknąłem. Utknąłem, dobra. Jest.
Patrz.
Tutaj.
No i postaw kawałek dalej.
I czekaj.
Patrz, przewróciła się trochę.
Dobra.
To jest problem, bo ona się przewróciła.
I pchniemy.
No, nie wiem, próbuję na razie ją podnieść. Patrz. Tak!
I...
Pchamy. Pchaj do przodu, tylko trochę skręćmy, żeby nie na tratwę.
Dobra.
Jest!
I...
Jest! Dobra, wspinamy się na nią.
Dobra, dobra. Ej, to patrz! <laughs> Pomocy!
Chodź tutaj, mordo.
<laughs>
Człowiek za burtą!
Czekaj, się złapię na spokojnie.
Czekaj, nie, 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 nie. Dobra, pociągnij się trochę wyżej, a ja cię wciągnę.
O! Okej.
Dobra. No to teraz płyniemy. Steruj, mordo.
Tylko w którą stronę?
Nie wiem, czekaj, nic nie widzę tutaj.
Tam są jakieś...
Czekaj, nie, nie, w ścianę jedziesz!
O nie!
Nie zawracaj! Dobra, zrób kółeczko, dasz radę?
Czy nie jedziemy? O, nie powinniśmy w tamtą stronę jechać? W stronę tego wesołego miasteczka?
Masz tutaj dziurę, widzisz? A nie, no my tam byliśmy, czy nie? Byliśmy tam. A co, że chcesz w stronę, chcesz się wspiąć po tym wesołym miasteczku na górę? To nie jest wesołe miasteczko swoją drogą, tylko po prostu młyn wodny.
Tak, tylko wiesz co? Chyba utknęliśmy.
Tak? To co, trzeba wyjść stąd? Dobra.
No
Dobra, dobra.
mam takie wrażenie, że właśnie musimy to ogarnąć.
To patrz, zróbmy to w ten sposób. Patrz, ja podniosę tutaj samą <laughs> naszą łódkę i przekręcę ją.
Hop!
I patrz, i możesz chwilę być pod wodą, nie toniesz, więc jest spoko.
Okej. Mhm. Tylko że...
O nie! Teraz odsunęła się za daleko. Za daleko.
Hop.
Spróbujmy ją jeszcze raz przeciągnąć w stronę brzegu.
Myślę, że z tyłu, zobacz, jest takie miejsce, żeby do niej wejść.
Tak?
Tak.
Okej. Tylko wiesz, że wraz z nią o nie, zginęłam.
Dobra.
<gasps> Mordo!
Ja chyba też.
Musisz po mnie przypłynąć. O nie.
O nie. No to tratwa.
Dobra, chodź na tratwę. <laughs> No to zostaje nam tratwa.
Wiesz co, myślę, że tratwą dałoby się w ogóle przepłynąć wszystko.
Ale nie chcesz płynąć motorówką? Możemy tratwą, jak wolisz.
Czy do tego młynu jedziemy, czy nie?
Tak, możemy spróbować. Znaczy, to jest chyba najrozsądniejsza opcja.
Okej. O nie.
Musisz wypchnąć tylko najpierw...
Czekaj, czekaj, a tak jeszcze mnie tutaj interesuje jedna rzecz.
No jaka rzecz? Czy możesz tam dotrzeć na piechotę?
I chyba mogę.
Dobra, no to idziemy.
Chyba nie trzeba w ogóle się męczyć.
Co to jest? Dobra, okej. To jest niegłupie, powiem ci.
Tej wody tu jest tak mało, że po prostu jakby chyba jeszcze się...
A co jest za drugą stroną tego młyna?
Czy ten młyn się rusza?
Nie, chyba nie. Czekaj, spróbuję wejść tędy dołem. Spróbuj jeszcze niżej. O nie, głowa mi utknęła, ale jestem.
Okej.
Gdzie my jesteśmy?
Tędy.
To jest początek tak naprawdę sam. To jest sam początek chyba, wiesz?
Tak?
Ale spróbujmy, patrz, tutaj jest jakaś przerwa, więc spróbujmy tam dotrzeć, nie?
Bo może, poczekaj, może tam na górę można, zobacz, wejść.
Nie wiem, czy tu jest płycizna. O nie, tu jest głęboko. O nie, zginęłam. Spadłam.
Wiesz co, chyba nie.
<laughs> Dobra, wiesz co, jednak może tratwa.
Chyba nic z tego nie będzie. Może jednak tratwą.
Może tratwa to nie było takie głupie. Po coś ona tam była?
I polećmy tratwą, nie wiem gdzie nawet.
Ej, to w sumie może wygodniej byłoby łódką tą początkową niż tratwą. Jak myślisz?
Tak mi się wydaje też.
To co, darujemy motorówę? Dobra, to spycham tratwę i wskakuję.
Chyba tak.
I jak się tym steruje?
Okej.
A few moments later.
No, dlaczego ty się trzymasz z tamtej strony?
Wiesz co, to może ty steruj, a ja będę wachlował.
Ale spadłeś już?
No właśnie, o, teraz już spadłem.
Spadłeś. No to ja muszę do ciebie jakoś popłynąć tam.
Eventually.
O nie, nie udało się.
Wiesz, co jest teraz problemem? Że zostawiłeś naszą tratwę na środku i nie mamy jak jej odzyskać.
I co teraz?
Nie wiem. Teraz musimy znaleźć jakiś inny sposób, bo ja nie mogłam już tam się dostać.
To jest problem.
To jest problem. <laughs> Nie mam pojęcia, co robić. Okej, wiesz co? Jedynym sposobem, jaki wydaje mi się będzie rozsądny, to jest zrestartowanie tego levela, bo i tak nigdzie nie dotarliśmy. I weźmy sobie łódkę i płyńmy do końca już łódką, nie?
Chyba tak. Okej, dobra.
Tylko trzeba ustalić, kto wiosłuje. No chodź, chodź, mordo. Tutaj jest łódka.
No to poczekaj. A, tutaj, okej.
Tutaj, tutaj. Trzeba zobaczyć, kto będzie wiosłował, bo chyba można byłoby... Czekaj, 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 nie, ono odpływa!
Dobra, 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 spoko.
Chodź, chodź tutaj.
Ho!
I teraz tak, czekaj. Łapię za jedno wiosło. Łapię za drugie wiosło. I czekaj. Okej. I płyniemy. Nie wiem, czy to jest to, co ja powinnam robić.
<laughs> No nie wiem, czy...
Płynę, czy nie płynę?
<laughs> Tak średnio. O nie!
Słuchaj, ja jestem tutaj w...
O nie!
Nie, no nie mów, że wypadłeś!
Wypadłem! Wypadłem z łódki!
Nie możesz robić takich rzeczy. Nie rób mi tak.
Dobra, dobra, już.
I wiesz co, nie wiem, czy dobrym sposobem będzie jednoosobowe wiosłowanie, czy nie lepiej rzeczywiście się podzielić.
No to myślę, że chyba jednak jak się podzielimy, będzie lepiej.
Patrz, ale zobacz, jak ja ładnie steruję, zobacz, jak się obróciłam pięknie tutaj do ciebie.
No widzę, tylko że jak ja jestem na pokładzie, to już jest gorzej trochę.
O nie, czekaj, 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 to teraz tracę kontrolę. Dobra, to wiesz co, złap za jedno wiosło.
Okej.
No i spróbujemy. Wiesz, jak steruje się ogólnie łódką? Pływałeś kiedyś łódką?
Tak, oczywiście.
No to super. No to świetnie. To jesteśmy, słuchaj, w domu i jakimś cudem musimy doprowadzić się do tej, no do tego tunelu, nie?
Do tego tunelu.
Ta, najlepiej, żebyśmy nie wypadli przy tym.
Okej. Dobra, obróćmy się.
Dobra. Ja mam wrażenie, że nie do końca ogarniamy, jak to się robi.
Wiesz co, trudno jest obracać tymi wiosłami w ogóle za pomocą postaci.
Bo powinniśmy, my w ogóle wiesz, że w złą stronę obracamy, nie?
Wiem.
Teraz, okej, ale dobra, już brnijmy w to dalej. Brnijmy w to dalej. Jezu, jakie to jest trudne.
O, o.
Może jednak ta motorówka to nie byłby taki głupi pomysł.
O, o. <laughs>
Wracaj na pokład.
Wracam. Czekaj, już wracam.
No wracaj, wracaj. Powiedz, bo nie możemy tego ogarnąć w ten sposób.
No, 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 no.
Widzę, że jakby łodzie wyższego tieru to nie dla nas.
<gasps> Tak.
Nie, my musimy wiosłować. Dobra. Lecimy z tym, lecimy.
Pyk. Tam jest jakiś statek czy coś?
Ej, wiesz co? To może być statek. Ale wiesz to, jak my nie umiemy tym sterować, to jak my się nauczymy sterować statkiem?
Hop. No nie wiem, ale najważniejsze, że jest jakiś cel, do którego...
Opanuj wiosło. Opanuj wiosło. Patrz, płyniemy w każdym razie.
Pyk.
Dobra. Patrz, jak nam dobrze już idzie.
No właśnie, jesteśmy normalnie, możemy na olimpiadę.
Pomijając tak, że nie, jak przesuwam wiosło do przodu. <laughs>
Na olimpiadę wioślarstwa.
Dobra, rekord. Uwaga, czy to jest meta, myślisz?
<laughs> No nie wiem, czekaj, bo mi się tutaj wiosło zaklinowało.
Powiedzcie, że zaraz będzie saving.
O nie.
Mordo, bo psujesz wszystko!
Wiem, o nie.
Nie, zawracamy! Ej, wiesz co? Zniosło nas, więc może jednak weźmy tą motorówkę, bo być może tutaj jest jeszcze słaby prąd, no i da się płynąć, ale tam chyba musimy wziąć tą motorówkę, zwłaszcza że jest tutaj saving.
Chyba tak, spróbujmy tą motorówką w jakikolwiek sposób dopłynąć.
Tylko postaraj się nie sterować tą motorówką, może ja będę sterować w ogóle.
Wiesz co, to ty steruj motorówką.
Nie wiem, czy to jest też dobry pomysł, bo nigdy motorówką nie sterowałam, ale zobaczymy, czy sobie poradzę. Czekaj, spróbuję złapać z tej strony. Chodź tu, patolu, choć to jest belka.
Coś mnie jakoś tak dziwnie tutaj znosi cały czas.
No bo strasznie wieje tutaj i może dlatego właśnie tak nas znosi.
O.
No i oczywiście ja wykonam męską robotę.
Co ja, czemu to mi nie... O, teraz dopiero, dobra, dobra.
Najeżdża? Dobra. Nie, nie czuję opór.
O nie! Jedziesz po mnie!
Jadę po tobie?
Już nie, już nie, już jest dobrze.
Do czego mnie tutaj straszysz, Paweł?
<gasps> Dobra.
Pchnij. <laughs> Czekaj, bo teraz ja jestem już na motorówce. Okej, słuchaj, to nie jest głupie. Czy dasz radę, czy nie?
Z tej strony trzeba podnieść.
Dobra, wiesz co, zróbmy to oboje. Po prostu zejdź z motorówki i spróbuj... Nie, nie za ster, nie za ster, nie za ster!
Okej.
Za to to się nie ruszaj, bo jak przekręcisz, to to już po nas.
Dobra.
Dobra, jesteśmy na.
I chyba się turla się.
Tak mi się wydaje, że się turla.
Mam nadzieję. O, chyba teraz
Ale poczekaj, bo ty obracasz motorówką za bardzo.
coś się stało.
Może trzeba poprawić te belki. Je, czekaj, jesteśmy, jesteśmy.
Dobra, jest.
Dobra, mamy to. Mamy to. Wskakuj na górę.
Okej.
I poczekaj, ja spróbuję opanować
Dobra.
tutaj sterowanie. A ty może byś tak, czekaj, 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 czekaj. Może byś tak, nie wiem, nawigował czy coś?
No okej, tylko nie wiem w sumie, gdzie mamy płynąć.
Czekaj, ja w razie czego sobie skrócę, tutaj będę puszczała, bo to strasznie szybko płynie. Masz jakieś bojki.
Mhm, uważaj tylko, żeby... Uważaj na te bojki. Ej, bo zaraz nas tutaj...
<laughs> Mamy problem, ale czekaj, wiesz co, bo ja nie widzę tego statku.
W lewo, w lewo. W lewo musisz płynąć.
Do statku płyniemy?
Tak.
Bo ja tego statku już teraz nie widzę.
Jeszcze w lewo, jeszcze w lewo.
O ja cię, po czymś wyskoczyliśmy.
O, o, i tu jest statek.
Dobra, to płyniemy na niego. Czekaj, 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 mordo.
Ale nas wyrzuca do góry.
Poczekaj, bo może trzeba obciążyć przód, wiesz?
Aha, okej.
Obciążyć przód sobą, bo tak w sumie byłoby może łatwiej.
Dobra.
O, fajnie, że skaczesz. Możesz się tam... Okej, dobra, patrz, płyniemy.
Dobra. I na statek.
Wyłączyłam silnik. Może dodryfujemy? Nie, chyba nie. Ale tutaj jest skała jakaś.
No nie wiem. No właśnie, ja bym, wiesz co, nie, jeszcze dopłyńmy.
Dobra. Przycumujmy tutaj. Patrz, widzisz? I to było to, co trzeba było zrobić, a nie po prostu to, co my zrobiliśmy.
Aha.
Było straszne.
Dobra, ale w takim razie trzeba jakoś tędy tutaj wyjść.
No. Mam nadzieję, że w miarę stabilnie tutaj się trzyma.
O, dobra.
No, spróbuj się tam wskoczyć sobie na samą łódkę.
I hop, jestem.
Dało radę? Dobra.
Jestem na łodzi.
To w takim razie mam nadzieję, że nie odepchnąłeś mi tym samym motorówki.
I
Jejku, w końcu, słuchaj, udało się po tylu próbach, po tylu zmaganiach. W końcu tu dotarliśmy.
myślę, że po tylu męczarniach po prostu skończymy tutaj ten odcinek i kolejny odcinek będzie tutaj już u Agi.
Okej.
Oczywiście, jeśli dobijecie 2000 łapek w górę. No właśnie, to jest warunek.
No właśnie, dobijcie 2000 łapek w górę.
To jest warunek. Tak więc, no cóż, to było straszne. <laughs>
Powiem szczerze, że nie jestem miłośnikiem pływania tratwą.
Ja też nie.
To na pewno nie.
Myślę, że jakbym był rozbitkiem i trafił na bezludną wyspę, to bym sobie po prostu na tej wyspie został i umarł. <laughs> Nie próbowałbym nigdzie dopłynąć.
To jest bardzo optymistyczna wersja, Paweł.
Tym optymistycznym akcentem dzięki za oglądanie i cześć!
<laughs> Pa, pa!